Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj 21 dzień lipca i ruszamy ze żniwami z koszeniem jęczmienia ozimego. Mały, malutki kawałeczek już skoszony. Dwie odmiany jęczmienia ozimego, jęczmień Laubella, trochę wcześniejsza odmiana, która już była do koszenia tak z kilka dni temu, ale niestety pogoda nie pozwalała, oraz trochę późniejsza Wirtuoza. Wirtuoza z odpornością na żółtą karłowatość jęczmienia. Mam nadzieję, że nie mylę, ale chyba tak. I Wirtuoza jest wielorzędowa, Laubella jest dwurzędowa. Wilgotność tego, co zaczęliśmy kosić, to było 17%, ale 3 godziny temu, więc myślę, że teraz już spokojnie będziemy mogli lecieć po całości. Jęczmień Laubella, jak i jęczmień Wirtuoza w tym roku dość mocno poodbijał po przymrozkach. To zresztą jest widać. Te wszystkie podniesione kłosy na polu to efekt przymrozkowy. To nie jest tak, że one, te jęczmienie poodbijały na słabej ziemi. One poodbijały praktycznie po całości. 30% takich kłosów, które gdzieś tam odbiły, wybiły na nowo. I to też, no nie ma co ukrywać, że trochę przedłużyło termin zbioru, bo główny jęczmień on już był dojrzały 7 dni temu, 8, a te wszystkie takie odrosty, one de facto jeszcze z 2 dni powinny postać, ale dlatego wszystko po prostu będzie wsypane na przyczepy, żeby się sparzyło, żeby po prostu mogło trafić potem do silosa. I proszę bardzo, tutaj od razu też rzucę widok na Wirtuozę. Wirtuoza, tak jak wspomniałem, ciutkę późniejsza i to powyżej, i ciutkę wyższa od Laubelli, może nawet nie ciutkę, takie dobre 20 cm, więc po tych wichurach, po tych ulewach, które przechodziły w ostatnim czasie, pochyliła się, nie położyła się, ona się pochyliła, ale no nie ukrywam, dużo by nie brakowało, chociaż spadło 70 litrów. Jeżeli chodzi o Laubellę, tutaj w zupełności jeden zabieg skracający wystarcza. <clears throat> W Wirtuozie na przyszły rok pokuszę się o drugi zabieg na dokłosie, tak jak to kiedyś za dawnych czasów było robione, że jęczmień ozimy zawsze robiliśmy na dwa, na pierwsze kolanko i później na właśnie dokłosie. Pierwszy zabieg skracania był Trinexapac oraz Etefon. Pierwszy zabieg fungicydowy Virtuos Pro i drugi zabieg fungicydowy preparat Queen. Jęczmień był na dwa zabiegi, trzeciego zabiegu nie robiłem, w jęczmieniu tylko robię dwa zabiegi fungicydowe.
Jak najmniej, no nie ma co ukrywać, że w tym roku też cena, jakby kto miał sprzedawać w skupie, nie zachęca. Całe szczęście, że u nas wszystko idzie do świnek. Dzisiaj też akurat mieliśmy sprzedaż świń 110 sztuk, cena 8,15. Na pewno pojawią się komentarze, że taka cena była 10 lat temu. Była. Cena za zboże 750 zł, za pszenicę i 600 za jęczmień też była. Więc no coś trzeba robić. <clears throat> Jakoś, że tak powiem, tym pieniądzem obracać. Ale co do jęczmienia jeszcze, ogólnie jeżeli porównując te dwie odmiany, to Virtuosa miała przez cały sezon lepszy wigor. Też mniej takich ubytków, jakby to powiedzieć, przez przymrozki. Z tego względu, że jest trochę późniejsza, tutaj wnioskuję przez to, ale zobaczymy. No nie mam wagi niestety, ale zobaczymy tak chociażby gdzieś tam szacunkowo, jakie plony wyjdą z jednej, jakie plony wyjdą z drugiej. W tym roku tutaj była potrzeba nawadniania tylko raz. Raz nawadnialiśmy w kwietniu, bo wiadomo, że marzec i kwiecień praktycznie <coughs> bez żadnego deszczu, więc raz tutaj deszczownię wyciągnąłem, 30 litrów było w ten jęczmień wrzucone, a później w maju jakiś tam deszczyk się pojawił, czerwiec, na początku czerwca padało, w drugiej połowie maja też padało, więc już wtedy stwierdziłem, że po prostu podlewać tego nie będę, żeby nie robić jakoś kosztów. Zawsze w zbożach jeden taki zabieg nawadniania w momencie krytycznym. I niestety przez to odrosty trafiają się takie jeszcze zielonkawe ziarka. Dlatego wszystko będzie czekało. A tu aż się wysypało, tak obficie leci. Ale teraz tak wizualnie, to szczerze mówiąc, nie ma zbyt dużej różnicy w ilości słomy z Virtuozy i z Laubelli. Mamy tutaj dosłownie przejazd Virtuozy z lewej, przejazd Virtuozy z Laubelli. Objętościowo słomy dokładnie tyle samo, z tym, że ta słoma jest jeszcze w dużej mierze zielona od dołu. Dlatego ona do prasowania dzisiaj nie idzie, bo byłaby paruwa kiszona. Źdźbła od dołu są zielone. No i w Laubelli gdzieniegdzie już zaczyna <clears throat> przerastać rdest powojowy. Dlatego chcąc nie chcąc zostaje ta słoma na deszcz. Jutro ma padać nawet do 30 litrów, więc oby się udało to skosić całe. To będzie połowa sukcesu. No ten odbiór świn nieszczęśliwy nam dzisiaj wypadł i zabrał półtora godziny. No i kuźwa, co? Awaria.
Jeszcze biegi, skrzynia biegów, zajebiście. U siebie nie miałem w tym roku ubezpieczonego jęczmienia od przymrozków, ale niestety jęczmienie bardzo mocno ucierpiały, tak samo jak żyto. To taki przykładowy kłos, gdzie praktycznie mamy połowę kłosa obmarznięte, nie wykształciło to ziarniaków. Czasami są takie, gdzie po prostu brakuje pojedynczego ziarna. Pojedynczego, pojedynczego. Tutaj też mamy, o zobaczcie, połowę kłosa od dołu obmarzniętą. Znajomy niedaleko, dosłownie wioskę dalej, miał szacowanie i oszacowali mu 10-12% straty w plonie. Niektóre kłosy są całkowicie, całkowicie całe, a niektóre właśnie mają takie małe defekty i po tych defektach, po tych przymrozkach właśnie nastąpiło to odbijanie jęczmienia po całej powierzchni pola. A, update wilgotności 12. I mamy sobotę, drodzy Państwo, ponieważ w poniedziałek nie udało się skosić całości i dzisiaj kończymy. Od wtorku cały czas przepadywał deszcz. Miałem nadzieję, że skoszę ten jęczmień wczoraj, czyli w piątek, ale w czwartek przyszła jedna malutka chmurka, spadło 10 litrów. Więc się wkurzyłem, pojechałem na koncert Jennifer Lopez do Warszawy wczoraj i dzisiaj rano wróciłem. I takie oczekiwanie było gdzieś tam do 14, żeby ruszyć. No i teraz już mam nadzieję, że 1,5 hektara spokojnie opanujemy i wjadę w jęczmień jary. Bo jęczmień jary też już jest praktycznie dojrzały, a chcę go zwinąć przed tymi ulewami, które są zapowiadane na poniedziałek. W prognozach 70 litrów, oby się to nie sprawdziło. Akcja jęczmień ozimy zakończona, zacząłem też kosić jęczmień jary. Jeżeli chodzi o ozimy, tutaj ogólnie są zaskoczenia dwa. Pierwsze zaskoczenie jest takie, że ten jęczmień ozimy naprawdę dobrze sypał. Średnio celuję z całości około 7,5. Drugie zaskoczenie odnośnie jęczmienia ozimego jest takie, że Laubella sypała około 6, a Virtuosa sypała około 8. I tutaj mogą mieć wpływ dwie rzeczy. Pierwsza sprawa, Laubella była po trochę słabszej stronie. Druga sprawa, Laubella zdecydowanie mocniej ucierpiała poprzez przymrozki wiosenne. Jest ciutkę wcześniejsza i mocniej te przymrozki ją dowaliły. Ale że to będzie aż tak duża różnica, to bym się szczerze mówiąc nie spodziewał, tym bardziej, że Laubella zawsze wychodziła u nas dobrze, bardzo dobrze. A w tym roku trochę słabiej, ale i tak czy siak ten wynik jest naprawdę super, bo mamy dwie HL-ki, dwie zasławki, jednego Metaltecha i jeszcze trochę w zbiorniku.
Z 5 hektarów równych, więc 7,5 ubite jest. Więc naprawdę wynik jest bardzo, bardzo dobry na to, co się zapowiadało. Z tym, że przypominam, że była to plantacja nawadniana. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.